Ło, śmieciarki przeszły.
Wspólnie z innymi turystami sprzątałam szczyt. Stamtąd właśnie zniosłam cały słoik ogórków konserwowych.
Tym dosłownie są góry. Tajemnicą, potęgą.
Patronem medialnym kanału jest portal Świecie24.
Kasiu, jesteśmy w górach, jesteśmy w Lądku Zdroju. Czym są więc dla Ciebie góry?
Góry to miejsce, gdzie można nawiązać niezwykłe przyjaźnie. To jest miejsce, gdzie spotykamy ludzi, którzy są obdarzeni niezwykłym ciepłem.
No właśnie tak, dla mnie są głównie tą przestrzenią. Budują nam pokorę, dają tą możliwość poznania życia inaczej.
Relaksem. O kurczę, no to jest miejsce, do którego po prostu możesz iść i zapomnieć wszystko. Może tam po koncercie wczorajszym Starego Dobrego Małżeństwa, tak to <laughs> mi zostało w głowie.
Przede wszystkim połączeniem z naturą.
Ło, śmieciarki przeszły, bo no tym dosłownie są góry. Taką tajemnicą, potęgą, no i samą przyjemnością.
Miejsce, w którym oczyszczasz głowę, w którym po prostu jesteś blisko przyrody, daleko od ludzi, w którym one po prostu zioną jakąś energią, którą się chłonie, będąc w tej krainie.
Miejscem, gdzie właśnie się ucieka od tego zgiełku, od tej cywilizacji, gdzie jest się bliżej natury. To jest chyba dla mnie takie najważniejsze, że można faktycznie podziwiać to piękno i tą wielkość całego tego majestatu górskiego.
Poza tym naszym luksusem, jaki mamy w świecie. No i wolność przede wszystkim. Samo jak się czuję w tym miejscu w górach. To jest najważniejsze. Nie da się tego opisać, po prostu trzeba być i przebywać.
I to jest miejsce, gdzie każdy ma czas, żeby pozostać ze sobą i osiągnąć taki stan wolności, jak to nazywam.
Miejscem odpoczynku, miejscem relaksu, miejscem kontaktu z przyrodą bezpośredniego.
No dobra, wyjdziemy troszeczkę wyżej, to dosłownie. Jaki jest wasz ulubiony szczyt górski?
Szczerze, nie mam ulubionego. Dla mnie góry po prostu. Wolność, swoboda, przestrzeń przede wszystkim.
Jeśli chodzi o najpiękniejsze miejsce w polskich Tatrach, to Przełęcz pod Chłopkiem.
Jaki jest twój ulubiony szczyt?
Łomnica.
Mój ulubiony szczyt?
No. Szczyt moich możliwości. <laughs>
Paradoksalnie, chociaż zdobyłem w swoim życiu na przykład Rysy i to był najwyższy szczyt, jaki w życiu zdobyłem, to jednak chyba moim ulubionym szczytem, nie wiem, czy to jest szczyt, ale szczyt płaskowyżu, Narożnik tutaj na Kotlinie Kłodzkiej.
Okej.
Piękne widoki na zachód słońca.
Mhm.
Bardzo lubię jako taki punkt widokowy Głowę Króla na Radkowskich Skałach. No i tak już wcześniej wspomniany Śnieżnik jest czymś, co zdobywam chyba średnio raz do roku w okresie wakacyjnym.
Czy Babia Góra jest twoim ulubionym szczytem, czy jest coś jeszcze?
O kurczę, to jest szczyt, na którym byłam najwięcej razy, bo naprawdę od 92 roku co roku 11 listopada.
Mhm.
Teraz mam małe dziecko i już też jako czterolatka była, sama zdobyła Babią Górę, wchodząc, nie nosząc ją, nie nosiłam, tylko sama wlazła, więc tak, to najczęściej zdobywany szczyt, ale ulubionego to ja nie mam.
A jakie jest twoje ulubione wspomnienie związane z górami?
Moje ulubione wspomnienie to jest chyba takie może humorystyczne. W ramach wolontariatu sprzątałam szlaki i takim <laughs> nie zupełnie pod względem wysokościowym, absolutnie miejscem, które wspominam z taką dozą nie nostalgii, ale właśnie humoru, to wejście na Rysy, gdzie wspólnie z innymi turystami sprzątałam szczyt.
O, super!
I otóż chciałam powiedzieć, że stamtąd właśnie zniosłam cały słoik ogórków konserwowych. <laughs>
O, to jest 100 milach tutaj przebiegliśmy właśnie pierwsze swoje 100 mil wspólnie z Kaśką w lipcu.
Tak, w lipcu.
I fajnie wspominam właśnie, tutaj była meta, tutaj zakończyliśmy tą przygodę.
Tak. Jak teraz się kręcimy, to mówimy, że a tam był przepak, a tam coś tam, a teraz jesteśmy w takich innych emocjach, na luzaku oglądamy, a wtedy byliśmy zupełnie gdzieś indziej w głowie, nie?
Tak. Tak, i wspominamy sobie, jak to było.
Ojejku, nie, to jest bardzo trudne pytanie, bo praktycznie całe życie od dzieciństwa, mnóstwo. I szczerze mówiąc, najbardziej cenię te, które były takie najbardziej które się odbiły na mnie, tak? Czyli takie ciężkie przeżycia jako dziecko, jak tam gdzieś tam rodzice mnie ciągali i była wichura. Na Babiej Górze na przykład 11 listopada jeździmy co roku od wielu, wielu lat i musieliśmy, nie zdobyliśmy szczytu, tak nas bardzo przewiało, zwiało, przewróciło w śnieg, zadusiło mnie tym śniegiem, ale to są tak mocne przeżycia, że się je pamięta na całe życie, więc to chyba tego typu.
To chyba wszelakie wspinaczki. Tutaj w ogóle jest szeroki wachlarz, bo i gdzieś tam w skałach się wspinam i pewne wyprawy były zimą w Tatrach. No i każdy z nich ma jakieś swoje swoje specjalne, specjalne wspomnienie.
Ponieważ jest ich za dużo, bo każde jest dobre, to chyba zadedykuję to wspomnienie mojemu dziadkowi, który zabierał nas w górę, jak byliśmy dziećmi, i to była wycieczka do Markowych Szczawin pod Babią Górą.
Bardzo miło wspominam na przykład ostatnią wyprawę w góry z moją mamą, 60-letnią kobietą, która bez problemu wchodzi na przykład na Śnieżnik. I to wygląda tak, że się idzie, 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 spokojnie szutrówką i widzisz, że ta szutrówka zakręca w prawo i ty myślisz, ach, będę szedł sobie szutrówką aż na Śnież. Nie, nie, nie bardzo, nie. Specjalnie w tym momencie droga idzie tak bardzo mocno pod górkę, po samych kamieniach, bardzo to przypomina jakiś szlak na przykład po Tatrach, gdzie głównie są kamieniste szlaki. No i naprawdę ciężka przeprawa, takie powiedzmy około 2 kilometrów, ciężko pod górę, po kamieniach i zatracone marzenia o tym, że się będzie szło szutrówką.
Zimowe wyprawy są dosyć ciekawe, walka ze śniegiem i dowolność dróg. No i to najtrudniejsze przejścia w skałach to jest coś, co też zostawia fajne wspomnienie.